Mila, Milajko!
Czas teraz spojrzeć na ustawienie zespołu Odry Wodzisław.
Dzień dobry, chciałoby się rzec, kiedyś to było. Takie kluby jak Groclin, Amica, Polonia Warszawa, Polonia Bytom, Łódzki Widzew i załóżmy Odra Wodzisław w Ekstraklasie. Ja mówię tak, cofając się wcale do nie tak dawnej przeszłości, analizując sytuację niegdyś wielkich piłkarskich potęg, czytaj Ruch Chorzów, witam was w premierowym materiale pod tytułem Upadłe kluby. Dzisiaj na ogień idzie Polska. Zanim przejdziemy do materiału i skupimy się na takich kategoriach jak upadłe kluby, reaktywujące się, drużyny, które powróciły, czyli po prostu wielkie powroty, mam do was jedno pytanie i prosiłbym, żebyście podzielili się swoimi opiniami w komentarzach. Którego klubu brakuje wam najbardziej w Ekstraklasie? Jeśli zostawiliście komentarz, mam nadzieję, że to zrobiliście i weszliście na Football Team, czyli do partnera dzisiejszego materiału. Link standardowo znajduje się w opisie. Możemy przejść do meritum.
Sulan przyczajony przed własną linią bramkową. Mila, Milajko!
Sezon dwa tysiące dwa dwa tysiące trzy, wicemistrzostwo kraju.
Sebastian Mila, jeden do jednego!
Ten sam sukces powtórzony dwa lata później. dwa tysiące piąty i dwa tysiące siódmy zdobycie Pucharu Polski. Ostatni ich sezon na najwyższym stopniu rozgrywkowym w kraju zakończył się zajęciem trzeciego miejsca. W międzyczasie efektowne zwycięstwa z Hertą Berlin czy Manchesterem City. Do marca dwa tysiące ósmego kibice Dyskobolii Grodzisk Wielkopolski mogli być dumni ze swojej drużyny. Blisko dziewięćdziesięcioletnia historia klubu została wzbogacona przez nie lada sukcesy. We wcześniej wspomnianym marcu dwa tysiące ósmego prezes sponsora tytularnego Dyskobolii, czyli firmy Groclin, poinformował, że nie zamierza dalej inwestować w klub i szuka potencjalnego kupca licencji na grę w Ekstraklasie. Zaskoczeniem nie będzie, że słowa Zbigniewa Drzymały nie przypadły do gustu kibicom Dyskobolii. Sam klub znacząco ucierpiał, ponieważ jak się okazało, licencję do gry w Ekstraklasie wykupiła Polonia Warszawa. Oprócz aspektów sportowych, wycofanie się Groclinu z inwestowania w sekcję sportową miało wpływ na rozpoznawalność czternastotysięcznego miasteczka. W końcu co miało przyciągać turystów jak nie jeden z lepszych klubów piłkarskich w Polsce? Mimo bolesnego rozstania z klubem przez pana Drzymałę, były właściciel Groclinu nigdy nie żałował tej decyzji i tłumaczy, że była ona gruntownie przemyślana. Co ciekawe, przed sprzedaniem licencji Józefowi Wojciechowskiemu, byłemu właścicielowi Polonii Warszawa, Dyskobolia miała się połączyć ze Śląskiem Wrocław. Do takiej fuzji nigdy jednak nie doszło, ponieważ jak tłumaczy właściciel nowo założonej spółki w dwa tysiące osiemnastym roku, która nosi nazwę Z D Zbigniew Drzymała, były prezydent Wrocławia Rafał Dutkiewicz okazał się być niesłowny. Ile w tym jest prawdy? Pewnie nigdy się nie dowiemy. Faktem natomiast jest to, że dzisiaj Dyskobolia Grodzisk Wielkopolski rozgrywa swoje mecze w lidze okręgowej. Co ciekawe, nowym trenerem został były piłkarz Groclinu za czasów świetności Radosław Nolka.
pięćdziesiąta ósma minuta.
Klub założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, a już trzy lata później debiut w najwyższej lidze. Mowa o nikim innym jak o Amice Wronki, która dzięki olbrzymiej gotówce Jacka Rutkowskiego w błyskawicznym trybie stała się jednym z lepszych polskich zespołów. Drużyna, która rywalizowała w eliminacjach do Pucharu UEFA z takimi ekipami jak Atletico Madryt, Malaga czy Hertha Berlin, a w dwa tysiące czwartym dwa tysiące piątym grała w fazie grupowej nawet, istnieć przestała w roku dwa tysiące siódmym. Latem dwa tysiące piątym, po zakończonym ówczesnym sezonie na szóstym miejscu w tabeli, zawodnicy przygotowywali się do nowych rozgrywek. Celem ekipy prowadzonej przez Macieja Skorżę było ukończenie sezonu na podium. Wtedy jeszcze nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, że będą to ich ostatnie miesiące na najwyższym stopniu rozgrywkowym w Polsce. Wszystko dlatego, że w maju dwa tysiące szóstym zarząd Amiki, W K P Lecha Poznań i władze miasta podpisały umowę, na mocy której powstała całkowicie nowa spółka, którą wszyscy doskonale dzisiaj kojarzą, mianowicie K K S Lech Poznań. Dla pana Rutkowskiego było to rozwiązanie perfekcyjne. Udowodnił we Wronkach, że jest w stanie stworzyć silną drużynę, więc czemu by nie spróbować w Poznaniu. Dodatkowo w stolicy Wielkopolski miał zapewniony ogromny popyt na bilety. Takim oto sposobem od sezonu dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym na szczeblu Ekstraklasy występował jedynie Kolejorz. Amica była zmuszona grać swoje mecze w trzeciej lidze. Na niższym szczeblu rozgrywkowym spędzili zaledwie rok. Następnie podjęto decyzję o likwidacji seniorskiej piłki i dzisiaj Amica jest jedynie szkółką młodzieżową. Co jeszcze jest warte uwagi, to zmiana klubowego herbu. Słynne wrony z piłką przy nodze zamieniono na wielki baner producenta przemysłu elektromaszynowego. Jak jesteśmy w temacie upadłych klubów, to nie sposób nie wspomnieć o byłych potęgach.
Ogaza, przepiękny strzał, piłka trafia.
W sezonie dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście będą grali w czwartej lidze. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym byli mistrzem Polski. Ostatni raz w Ekstraklasie grali w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, jednak nigdy nie udało się powtórzyć sukcesu z lat osiemdziesiątych. Żeby jednak zrozumieć sytuację w stu procentach, warto przytoczyć ciekawostkę historyczną dotyczącą dzielnicy Bytomia, czyli Szombierek. Początkowo Szombierki były osobną gminą, która funkcjonowała pod nazwą Chruszczów. Dopiero od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku stały się pełnoprawną dzielnicą miasta. Dążę do tego, że mimo przynależności do Bytomia, osoby, które tam mieszkały, identyfikowały się właśnie z Szombierkami, a nie z Polonią. Niestety wraz z końcem lat dziewięćdziesiątych i początkiem dwudziestego pierwszego wieku okoliczne kopalnie biedniały. Większość z nich upadała. Poprzez brak pracy rdzenni mieszkańcy wyjeżdżali za granicę, a ci, którzy przyjeżdżali, nie identyfikowali się już tak z Szombierkami. Przełożyło się to na mniejszą ilość kibiców na stadionie, co z kolei wiązało się z mniejszymi przychodami. Klub z roku na rok grał coraz gorzej, aż w końcu w dwa tysiące siódmym roku wylądowali w klasie B. We wcześniejszych latach były jeszcze próby połączenia Szombierek z Polonią, jednak ten projekt kompletnie nie wypalił. Pierwsza połowa dwudziestego wieku to czas klubów wojskowych i milicyjnych w Polsce, które nie ma co ukrywać, nie były tymi ulubionymi wśród kibiców. Olimpia Poznań, milicyjny klub sportowy, którego największym sukcesem jest zajęcie piątego miejsca w pierwszej lidze, aktualnej Ekstraklasie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku.
Drużyna, która przez całą swoją historię grała pod kilkoma nazwami, takimi jak Milicyjny Klub Sportowy, K S Z S Gwardia, G K S Olimpia, Olimpia Bolplast czy Lechia Olimpia Gdańsk. Dokładnie tak, Lechia Olimpia Gdańsk. Fuzja nastąpiła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, jednak nie przyniosła znaczących efektów. Klub spadł do drugiej ligi, a następnie tułał się po niższych stopniach rozgrywkowych, aż w końcu w dwa tysiące piątym nastąpiło rozwiązanie sekcji piłkarskiej przez właściciela klubu. Istnieć może nie przestał, jednak nie można powiedzieć, że jest tą samą drużyną. Mowa o Wawelu Kraków, którego największym sukcesem jest zdobycie wicemistrzostwa w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Wojskowy klub sportowy z góry był spisany na straty. Rok po największym triumfie swojej historii został wycofany z ligi, ponoć tylko dlatego, aby nie stanowić konkurencji dla C W K S Warszawa, aktualnej Legii. Ostatni raz, kiedy pojawili się na szczeblu centralnym, miało miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Od tamtej pory klub zaliczał same spadki, a dzisiaj występuje w klasie B. Kolejny wicemistrz Polski w naszym zestawieniu, drużyna, która jest kojarzona jako ta pierwsza, która reprezentowała Polskę na arenie międzynarodowej, dokładnie w rywalizacji ze szwedzkim Djurgården w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym. Ostatni raz w pierwszej lidze pojawili się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim i od tamtej pory regularnie spadają do niższych szczebli rozgrywkowych. Sytuacja finansowa Gwardii w sezonie osiemnaście dziewiętnaście była tak dramatyczna, że nie przystąpili oni do rozgrywek w A-klasie. Były upadłe kluby, to przejdźmy do tych, które aktualnie się reaktywują. Do takich bez dwóch zdań zaliczają się Widzew Łódź, który po bankructwie w dwa tysiące piętnastym nie dokończył rozgrywek pierwszej ligi i swoją nową przygodę zaczynał od czwartej. Aktualnie łodzianie są jednym z potencjalnych faworytów do awansu do pierwszej ligi. Polonia Bytom, dwukrotny mistrz Polski, któremu w końcu udało się wyjść z czwartej ligi i po wygranych barażach zaczną swoje mecze w trzeciej. Polonia Warszawa, również dwukrotny zdobywca mistrzostwa kraju, którego celem w tym sezonie jest powrót na szczebel centralny, czyli do drugiej ligi. Zawisza Bydgoszcz, triumfator w Pucharze i Superpucharze Polski w dwa tysiące czternastym, który zdaniem kibiców został zniszczony przez Radosława Osucha, regularnie pod nowym kierownictwem od dwa tysiące szesnastego roku zalicza awanse. Swój nowy rozdział zaczęli pisać od B-klasy, a w sezonie dziewiętnaście dwadzieścia rozpoczną rozgrywki w czwartej lidze. Cel jest prosty, kolejny awans rzędu. Odra Wodzisław Śląski, która po przygodzie w pierwszej lidze w sezonie dwa tysiące dziesięć jedenaście w bardzo rygorystyczny sposób została zdegradowana do klasy C, czyli do najniższego szczebla rozgrywkowego w naszym kraju. Dzięki fuzji Odry z występującym w trzeciej lidze Startem Bogdanowice, znaczący śląski klub następny sezon grał na czwartym stopniu rozgrywkowym zamiast w klasie B. Niestety problemy finansowe dały się we znaki i w sezonie dwa tysiące trzynaście czternaście spadli do czwartej ligi, zajmując ósme miejsce w tabeli. W sezonie czternaście piętnaście drużyna nie została dopuszczona do rozgrywek, co skutkowało ponownym rozpoczęciem od klasy C. W sezonie szesnaście siedemnaście powstała całkowicie nowa spółka pod nazwą A P N Odra Wodzisław i P Z P N przydzielił reaktywowanej drużynie miejsce w klasie okręgowej. Nowa Odra w sezonie osiemnaście dziewiętnaście wywalczyła upragniony awans i w najnowszej odsłonie rozgrywek będzie występować w czwartej lidze. W sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia w Ekstraklasie Występuje aż pięć drużyn, które w swojej przeszłości, potocznie rzecz ujmując, sięgnęły dna przez problemy finansowe. Pamiętacie, jak mówiłem o połączeniu Lechii z Olimpią Poznań? Ten projekt kompletnie nie wypalił. W dwa tysiące pierwszym roku po upadku Lechii Polonii Gdańsk utworzono po raz kolejny samodzielną Lechię, która zaczynała od klasy A. W siedem lat gdańszczanie powrócili do ekstraklasy. Problemy L K S-u zaczęły się już w sezonie dwa tysiące ósmym dwa tysiące dziewiątym. Mimo zajęcia siódmego miejsca w tabeli, łódzki klub sportowy nie uzyskał licencji i musiał przez kolejne dwie edycje rozgrywek grać na zapleczu ekstraklasy. Powrót po dwóch latach do elity na pewno odbiegał od oczekiwań kibiców z Alei Unii. L K S zajął piętnaste miejsce i po roku pożegnał się z ekstraklasą. dwa tysiące dwunastym trzynaście to koniec starej spółki. Drużyna wycofała się z rozgrywek po dwudziestu dwóch kolejkach i w następnym sezonie zaczynała jako całkowicie niezależna marka od czwartej ligi. W roku dwa tysiące drugim o Rakowie można było mówić jak o upadłym klubie. Nie tak dawno, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym grali jeszcze w pierwszej lidze, aktualnej ekstraklasie, a w początkowo wspomnianym sezonie rozgrywali mecze wyjazdowe na okolicznych wsiach. Minęło dwadzieścia jeden lat, a Raków ponownie zagościł na najwyższym stopniu rozgrywkowym w kraju. Pogoń będzie brazylijska albo żadna. To słowa byłego właściciela klubu ze Szczecina, które miały zastosowanie w rzeczywistości. Scouting Antoniego Ptaka, nie ma co ukrywać, nie stał na światowym poziomie i o ile po fuzji Piotrkowi Piotrków Trybunalski z Pogonią Szczecin udało się Szczecinianom zachować miejsce w drugiej lidze i następnie awansować do pierwszej, to przygoda w polskiej elicie odbiegała od oczekiwań. Burzliwe komentarze pojawiły się już w dwa tysiące szóstym roku, kiedy to Brazylijczycy zajęli dziesiąte miejsce w tabeli. W końcu oczekiwano od nich przynajmniej podium. Kluczowy bowiem okazał się sezon dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym, kiedy to Pogoń z nowymi Brazylijczykami w składzie z hukiem pożegnała się z pierwszą ligą, zajmując ostatnie miejsce. Jaki był efekt? Tak szybko jak Ptak zawitał do Szczecina, tak szybko z niego wyjechał, pozostawiając Pogoń bez gotówki. W rezultacie klub z województwa zachodniopomorskiego zaczynał od czwartej ligi. Do początku lat dziewięćdziesiątych Piast Gliwice nigdy nie był drużyną, która biła się o najwyższe cele. Można wręcz powiedzieć, że swoje mecze rozgrywała maksymalnie w drugiej lidze. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim nastąpił całkowity upadek klubu. Przyczyna? Przemiany ustrojowe i gospodarcze, a przede wszystkim brak pieniędzy. Podjęto nawet próby związania się z wojskiem, przez co zmieniono nazwę na Miejsko-Cywilny Klub Sportowy Piast. Kolejny etap to utworzenie przyzakładowej drużyny pod nazwą Bumar Piast Gliwice. Mimo wszystko żadna z tych modyfikacji nie przyniosła pożądanych efektów. Tak oto rozwiązano seniorską sekcję piłkarską. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych funkcję prezesa objął Marcin Żemajtis, któremu udało się odbudować Piastunki. Po pięciu latach nieistnienia Gliwiczanie zaczęli swoją przygodę od B-klasy. Nie ma co ukrywać, że w polskim futbolu przykładów, kiedy to klub nie może funkcjonować poprzez problemy finansowe, jest naprawdę całkiem wiele. K S Z O Ostrowiec, Ruch Radzionków, Świt Nowy Dwór Mazowiecki, Górnik Polkowice, G K S Bełchatów, Wisła Kraków, której na całe szczęście udało się wyjść z dołka, i w końcu Ruch Chorzów. Jak w ogóle potoczy się sytuacja chorzowian? Jesteśmy bliżej niż dalej gry w trzeciej lidze, mówi Marcin Waszczuk, prezes Niebieskich. Największym problemem jest dług licencyjny, który wynosi osiemset tysięcy złotych. To kwota, którą klub musi spłacić, by przystąpić do rozgrywek. Możliwe, że Śląski Związek Piłki Nożnej zgodzi się przyznać licencję mimo ogromnych zaległości. Nawet jeśli tak się stanie, to Ruch prawdopodobnie przystąpi do rozgrywek od trzeciej kolejki, ze względu na to, że dwa pierwsze spotkania zostały już przełożone. Zdaniem wielu kibiców lepszym rozwiązaniem byłoby rozpoczęcie od nowa pod kierownictwem nowego zarządu. Ich faworytem do objęcia posady prezesa był Szymon Michałek, jednak do takiej zmiany nigdy nie doszło. Przez tę sytuację fanklub Ruchu Chorzów ogłosił, że nie zamierza przychodzić na mecze przy Cichej, a zamiast nich wybierze U K S Ruch Chorzów, który rozgrywa swoje mecze w katowickiej B-klasie. Ciężko tak naprawdę coś mądrego powiedzieć. Możemy mieć tylko nadzieję, że w przeciągu kilku godzin, na przestrzeni kilku dni nie okaże się, że Ruch Chorzów będzie można zaliczyć do upadłych klubów. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że rozbudowana forma przedstawienia sytuacji polskich klubów przypadła Wam do gustu. Jeśli tak było, zachęcam do pozostawienia pozytywnej oceny. Subskrybujcie kanał. To się tyczy nowych osób, bo zauważyłem, że wielu z Was, którzy oglądają moje filmy, po prostu nie kliknęli przycisku subskrybuj, więc zachęcam do zrobienia tego. Dziękuję bardzo jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się, życzę miłego dnia. Do usłyszenia.